Dziś pogrzeb zamordowanej dziesięcioletniej Kristiny z Mrowin. Rodzina dziecka prosiła, by uczestnicy pogrzebu nie przychodzili na ceremonię w czarnych ubraniach, ale w kolorach białym i niebieskim, ulubionych Kristiny. Ceremonia pogrzebowa rozpocznie się o godzinie dziesiątej w kaplicy na cmentarzu w Żarowie. To niewielkie miasto położone obok Mrowin, wsi, w której mieszkała dziewczynka. Trumna z ciałem Kristiny zostanie złożona w nowej części cmentarza.
Nie chciałbym w tej chwili rozwodzić się na ten temat, bo jest to wszystko zbyt bolesne. Powoduje, że emocje biorą górę. Ale kiedy w dniu dzisiejszym zostałem zapytany o to, gdzie był Pan, gdzie był Chrystus w chwili, kiedy Kristina umierała w tak brutalny sposób. Odpowiedziałem bez zająknięcia. Z głębi serca, bo tak czuję. Chrystus wraz z nią umierał.